Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale z Brawl Stars. A w tym odcinku zagramy sobie z moim klanowiczem Ceratkiem, który dołączył właśnie do klubu. Możecie do niego także dołączyć, jest od 5000. Dzisiaj teraz zmienię na 3. Właśnie miałem taki plan, żeby na 3 dzisiaj zmienić. Tutaj możecie dołączać sobie do mojego klubu. Tutaj serdecznie Was zapraszam. Jest tutaj właśnie między innymi Ceratek. No, myślę, że warto dołączyć. Tutaj zagram sobie dzisiaj na odcinku z Ceratkiem. Tutaj naprawdę niektóre rangi ma naprawdę wysokie. Jak dołączycie do klubu, będziecie mogli sobie z nim pograć. Tutaj pyta się, jakiego zadymiarza mam wybrać. No tutaj niech zagra sobie El Primo. To zachęcam Was właśnie do dołączenia do klubu. Będziecie mogli pograć ze mną lub Ceratkiem. No a teraz ja sobie pogram z nim troszkę. W tym odcinku pogramy sobie tylko luźne gierki. No i zresztą jak mogliście zauważyć, usunąłem mój pierwszy odcinek na YouTubie. A to z tego powodu, że był jakiś zbagowany, bo nagrywałem go inną aplikacją. Teraz zmieniłem się na inną aplikację i naprawdę drugi odcinek wyszedł super. Pierwszy był taki zbagowany troszkę. No, nie wiem, czy to zauważyliście, ale ja go testowałem dzisiaj kilka razy, właśnie oglądałem, no i był zbagowany, więc postanowiłem go po prostu usunąć. No, niestety Niko, nie będzie już odcinka z Niko, ale w zamian za to dodaję wam właśnie nowy odcinek, który teraz jest właśnie, macie. Teraz go właśnie nagrywam, nowy odcinek, w zamian za to, że w tamten usunąłem, no. A jeżeli dołączycie do klubu, będziecie mieli szansę być na odcinku, tak jak na przykład Ceratek, który jest moim widzem i klanowiczem. No, możecie wziąć z niego przykład i dołączyć do klubu. A w komentarzu dzisiaj możecie napisać, no, jak, no, na przykład, czy dołączyliście do klubu, o. Czy dołączyliście do klubu? Tutaj ciężko, ciężko idzie. No niestety tutaj trzecie miejsce chyba będzie. Trzecie miejsce mamy tutaj.
Tutaj Ceratek wyszedł. Wybiera zadymiarza. Tutaj wziął 627. Ja tutaj też wezmę jakąś wyższą rangę. Tutaj wezmę sobie Daryla. I nagrywam już dzisiaj właśnie dla Was drugi odcinek z powodu, że usunąłem tamten. No to właśnie nagrywam dzisiaj jeszcze odcinek. A w następnym tygodniu możecie się spodziewać odcinka, w którym kupuję karnet zadymiarski i odbieram Gale'a, testuję go oraz otwieram kilka megaboxów i kilka big boxów. Więc będzie chyba warto wbić. Naprawdę będzie spory opening, będziemy jeszcze testować Gale'a na odcinku, więc mi się wydaje, że warto będzie wbić na ten odcinek, zobaczyć, polubić. No a jeżeli Wam się spodoba ten odcinek, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, no. Tutaj dojechałem ładnie Piperkę. Nie wiem, czy widzieliście. No właśnie zachęcam Was do obejrzenia. Dzisiaj wstawiłem odcinek, no niestety ten 8-bit mnie zabił, nawet nie wiem jak. Chyba przez to, że za pierwszym razem do niego nie trafiłem. Właśnie zachęcam Was do obejrzenia odcinka, którego też dzisiaj wstawiłem. I na tym odcinku otwierałem Big Boxa. No to zachęcam Was, żeby wbić na taki odcinek. Jeszcze ja z Ceratkiem zagram jedną gierkę, tutaj mu zasugeruję zadymiarza, niech zagra sobie Nitą. Ja zagram Krukiem. Jeszcze napiszcie, czy macie tego skina. Tutaj jeszcze jedna gierka i kończymy. Nie zapominajcie, żeby pisać w komentarzach pod moimi odcinkami, jakie mógłbym jeszcze gry nagrywać, bo ja naprawdę nie mam żadnych pomysłów. Nagrywam dla was tylko Brawl Stars. Jeszcze możecie w komentarzu napisać, czy chcecie, żebym dla was nagrywał Minecrafta. A jak znacie jakąś ciekawą grę na telefon, to podzielcie się nią w komentarzu, proszę. Nagram ją, no i zrobię z takiej gry serię, jak się spodoba wszystkim. No.
I też za niedługo zrobię serię, w której będę oceniał konta widzów. Na Brawl Starsie. No, może właśnie twoje konto ocenię, więc dołączaj do klubu i może to właśnie ty będziesz na odcinku. Tutaj Leon niestety mnie dojechał. Nie spodziewałem się tego, no, że mi tak wyskoczy. Tutaj Ceratek wycofuje. No, tutaj mamy gwarantowane drugie miejsce. Bardzo dobrze. Niestety Piperka z potką, bardzo silna postać. Trochę się obawiam, że mnie zesnajpi. No niestety Ceratek nie wygrał z Piperką. A jeżeli chcecie znaleźć się na odcinku tak jak Ceratek, możecie albo dołączyć do klubu Matiksiaki, tak jak właśnie Ceratek, lub Niko, który był w odcinku, który usunąłem. No, bardzo, każdy prawie może dołączyć, bo to jest od 3000. No tutaj wysyła łapkę w górę. No, tutaj jeszcze chcę grać. To już jest koniec odcinka, no. A jeżeli chcecie się znaleźć w odcinku, a nie chcecie dołączać do klubu, możecie wpisać moje ID. Ja was na pewno zaakceptuję, a macie je teraz na ekranie. A ja się z wami żegnam. No i hejka, widzimy się w kolejnym odcinku.